Witam, nazywam się Marek Purczyński i dzisiaj chciałem pomówić troszeczkę o treningu zdrowotnym. Obecny styl życia jest bardzo ubogi w ruch. Spędzamy bardzo dużo czasu przed komputerem, praca biurowa, często spędzamy też dużo czasu prowadząc samochód. I takie ustawienie ciała prowadzi do wielu przykurczy, do wielu dolegliwości bólowych, do ograniczenia zakresu ruchu. Kiedy udajemy się do dentysty, naturalną sprawą jest, że dentysta powie nam, że regularnie potrzebujemy myć zęby. Kiedy trafiamy do fizjoterapeuty albo innej osoby, która pracuje z układem ruchu, tak każda z takich osób zaleci nam ćwiczenia fizyczne. Niestety na tym zagadnieniu ćwicz, trenuj zazwyczaj kończy się całe zalecenie. Nie bardzo wiemy, jakie dyscypliny sportu wybierać, jakie aktywności fizyczne wybierać, żeby nie szkodzić temu naszemu układowi ruchu, tylko żeby jemu pomagać. I tak bardzo często osoby z przykurczem stawów biodrowych wybierają się na bieganie i widzimy w parku osoby, które uprawiają jogging w takiej przygarbionej pozycji, fundując sobie dużo dolegliwości bólowych odcinka lędźwiowego kręgosłupa czy problemy z biodrami. Osoby z przykurczoną klatką piersiową bardzo często wybierają się na basen i tam pływając żabką dorzucają jeszcze więcej napięć, jeszcze więcej ograniczeń zakresu ruchu, jeżeli chodzi o staw ramienny. Stąd postanowiłem sformułować taki krótki program treningowy, krótki trening zdrowotny, bo tak to będziemy nazywać, który możemy wykonać w zasadzie w każdej siłowni, w każdym miejscu, gdzie dysponujemy jakimiś ciężarkami, gdzie dysponujemy maszynami do treningu. I taki trening będzie zdecydowanie pomagał w zachowaniu odpowiedniego zdrowia, optymalnego zakresu ruchów w stawach. Każdy trening zdrowotny powinien być poprzedzony rozgrzewką. Jeżeli chodzi o rozgrzewkę, to tutaj proponowałbym przede wszystkim ćwiczenia cardio. W zasadzie mamy dużą dowolność, jeżeli o to chodzi, bo możemy wykonać sobie tutaj bieg na bieżni, tradycyjny jogging, możemy użyć sobie do tego treningu, do rozgrzewki orbitreka, ergometru rowerowego, ergometru wioślarskiego, albo każdej innej dowolnej formy rozgrzewki. Proponowałbym tutaj mniej więcej 15-20 minut ćwiczeń o umiarkowanej bądź nawet wręcz niskiej intensywności, czyli możemy gdzieś pracować na 60% tętna maksymalnego. Maksymalnie. Taka rozgrzewka będzie również wpływała, nie tylko będzie przygotowywała nasze ciało do kolejnych ćwiczeń, które będą następowały po tej rozgrzewce, ale również będzie wpływała optymalnie na nasz układ sercowo-naczyniowy oraz na układ oddechowy. Będzie podnosiła te wszystkie parametry krążeniowo-oddechowe. Po 15-20 minutowej rozgrzewce przechodzimy sobie do kilku ćwiczeń rozciągających kończyn dolnych. Rozpoczniemy sobie od rozciągania łydek. Najprościej wykonać to w taki sposób, że opieramy się o ścianę, stopy ustawiamy równolegle, nogę rozciąganą całą wciskamy w podłoże, koncentrujemy się na tym, żeby pięta przylegała do podłogi. Na początku utrzymujemy kolano proste, wtedy powinniśmy uzyskać dosyć duże rozciąganie w okolicy podkolanowej.
Po mniej więcej 30-40 sekundach rozluźniamy i wykonujemy sobie tą samą pozycję, jednak kolano w tym momencie jest zgięte. Teraz będziemy rozciągać tą okolicę dolną, przyczep mięśnia trójgłowego łydki, mięsień płaszczowaty oraz ścięgno Achillesa. Obie te pozycje rozciągające zapobiegają skurczom łydek. To ćwiczenie rozciągające będzie bardzo pozytywnie wpływało na poprawę zakresu ruchu stawu skokowego, będzie zapobiegało kontuzjom ścięgna Achillesa, może zapobiegać ostrodze piętowej oraz płaskostopiu. Następną pozycją rozciągającą będzie rozciąganie mięśni tylnych uda, czy inaczej mięśni kulszowo-goleniowych. Żeby tutaj uzyskać dobre rozciągnięcie, prostujemy nogę w kolanie. Najlepiej zadrzeć palce na siebie, wtedy uzyskamy rozciąganie całej taśmy mięśniowo-powięziowej. W tej pozycji poprzez utrzymanie prostych pleców wykonujemy sobie opad tułowia. Chwileczkę zatrzymujemy, możemy wykonać sobie chwyt dłonią za stopę, podciągając palce na siebie, ale sam opad tułowia również nam wystarcza. W tej pozycji również wytrzymujemy 30 sekund. Trudniejszym wariantem może być uzyskanie rozciągania od w zasadzie stóp przez łydki, tył uda aż po sam kręgosłup. Staramy się złączyć nogi w kolanach, palce stóp wcisnąć w podłoże. I teraz poprzez taki ruch spięcia brzucha staramy się sięgnąć czołem do kolan. Wykonujemy wdech i wydech. I prostujemy. Staramy się wykonać 5 takich powtórzeń. Kolejną, ostatnią istotną pozycją rozciągającą w naszym treningu zdrowotnym będzie rozciąganie mięśnia biodrowo-lędźwiowego, czyli zginacza biodra. Jest to mięsień, który ulega często przykurczom, kiedy spędzamy dużo czasu w pozycji siedzącej. On bardzo mocno może rzutować na dolegliwości bólowe dolnego odcinka kręgosłupa. Najprościej rozciągniemy go poprzez solidny rozkrok. Staramy się przeprostować biodro rozciągane, wypchnąć równocześnie klatkę piersiową do przodu i poprzebywać w tej pozycji od około 30 sekund. Jeszcze optymalniej, jeszcze skuteczniej będzie unieść ramiona ku górze i delikatnie wypchnąć biodra ku przodowi. Kolejnym ćwiczeniem, tym razem już wzmacniającym, będą przysiady olimpijskie ze sztangą. Mowa tutaj o pełnych przysiadach. Jest to rewelacyjne ćwiczenie, które bardzo mocno wzmacnia zazwyczaj osłabione mięśnie pośladkowe, które bardzo mocno oddziałuje na mięśnie ud, które świetnie wpływa na stabilizację odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Bardzo ważna jest pozycja wyjściowa. Ustawiamy stopy troszeczkę szerzej niż szerokość bioder, delikatnie zrotowane na zewnątrz. Teraz wypychamy mocno klatkę piersiową do przodu, spinamy mięśnie brzucha, patrzymy głową nieznacznie ku górze, to spowoduje większe napięcie mięśnia prostownika grzbietu. Prowadząc pośladki ku tyłowi, wykonujemy sobie siad, staramy się zatrzymać plecy proste, wdech, wydech, góra. Wdech dół, wydech góra, starając się wykonać ruch w pełnym możliwym zakresie, za każdym razem trzymając plecy proste. Wdech w dół.
Następnym ćwiczeniem, ćwiczeniem siłowo-gibkościowym będzie martwy ciąg na wyprostowanych nogach, inaczej rzymski martwy ciąg. Termin wyprostowane nogi oznacza nogi delikatnie zgięte w kolanach. Stopy ustawiamy na szerokość bioder, tym razem równolegle, na wprost. Staramy się spiąć łopatki, wypchnąć klatkę piersiową do przodu. W tej pozycji sunąc sztangą wzdłuż ud, kolan, piszczeli. Staramy się wykonać pełen opad tułowia, wypychając mocno pośladki ku tyłowi i przeprostowujemy. Spokojny wdech w dół, wydech góra. Wdech w dół, wydech góra. Ćwiczenie ponownie wzmacnia mięśnie pośladkowe, rozciąga mięśnie kulszowo-goleniowe oraz powoduje stabilizację odcinka lędźwiowego kręgosłupa oraz odcinka piersiowego kręgosłupa.
Start.
Kolejnym istotnym elementem treningu zdrowotnego jest wzmacnianie mięśni brzucha, które zazwyczaj są hipotoniczne, czyli ulegają nadmiernemu rozciągnięciu. Jako pierwsze ćwiczenie proponuję tradycyjne brzuszki. Jednak bardzo istotnym aspektem jest notoryczne cały czas wciskanie pięt w podłoże. Ruch wykonujemy od przyciągnięcia brody do mostka. Staramy się przejść do siadu, ręce mogą być w okolicy skroni. Wdech, wdech ku dołowi, wydech góra. Wdech w dół, wydech góra. Staramy się cały czas zwijać i rozwijać tułów. Jeżeli ta czynność jest trudna, możemy pomagać sobie poprzez wyrzut rąk, wtedy impet ramion powinien nam pomagać przejść do siadu. Kolejnym ćwiczeniem stabilizacyjnym będzie plank, po polsku deska. Ustawiamy tułów równolegle do podłoża. Bardzo istotne jest tutaj napięcie mięśnia poprzecznego brzucha, więc lędźwia nie zwisają nam, tylko pośladki są uniesione nieznacznie powyżej poziomu bioder, powyżej poziomu pępka w zasadzie. I tutaj mamy wiele wariacji. Samo utrzymanie tej pozycji już jest ćwiczeniem samym w sobie. Możemy spróbować tak trzymać pół minuty, ale możemy sobie tutaj dodać też wszystkie ruchy wyciągania ramion, unoszenia nóg, bądź naprzemiennie. Innym ćwiczeniem wzmacniającym mięśnie brzucha, tym razem mięśnie skośne brzucha, będą skręty tułowia z ciężarem trzymanym na wysokości pępka. Ponownie staramy się wyprostować, nogi ustawione w delikatnym rozkroku, głowa ustawiona przed siebie. W tej pozycji wykonujemy skręty tułowia. Pamiętamy, żeby cały czas trzymać barki i łopatki spięte. Następnie przechodzimy do rozciągania mięśni klatki piersiowej, które zazwyczaj są przykurczone, ustawiają nam barki w ten sposób, zazwyczaj jeszcze w protrakcji, czyli takim wypchnięciu do przodu i rotacji wewnętrznej. Więc potrzebujemy tego ruchu, który będzie tą klatkę piersiową otwierał. Wykonamy sobie rozpiętki. Do wykonania rozpiętek możemy użyć piłki lub tradycyjnej ławeczki albo stepów, które będą ustawione jeden na drugi. Możemy zastosować hantle, możemy również zastosować kettlebells. My tutaj dzisiaj pracujemy sobie właśnie z tymi kettlebellami.
Kładziemy się w taki sposób, żeby głowa leżała na piłce, łopatki również są podparte na piłce, pozostałe części ciała wypchnięte siłą mięśni ku górze, tułów utrzymany równolegle, ręce z hantlami lekko zgięte w łokciach, w tej pozycji w płaszczyźnie wzroku otwieramy ramiona, klatkę piersiową, odwodzimy wdech, chwileczkę zatrzymujemy, wydech, nie musimy łączyć ramion. Wdech, rozciągnij klatkę piersiową, wydech, złącz. Wdech i wydech. Po otwarciu klatki piersiowej potrzebujemy jeszcze wzmocnić mięśnie grzbietu i wtedy będzie duża szansa, że po wyjściu z treningu zachowamy taką ładną, wyprostowaną, otwartą sylwetkę, która będzie umożliwiała nam dużo lepszą wentylację płuc. Wykonamy sobie tym razem odwroty rozpiętki na systemie podwieszeń. Staramy się wyprostować całe ciało, ustawić pięty razem, klatka piersiowa wypięta do przodu, łopatki spięte. W tej pozycji wykonujemy wdech. Ponownie w płaszczyźnie wzroku rozciągamy taśmy. Wydech, wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Im bliżej ustawimy stopy osi ruchu, tym więcej kilo będziemy dźwigać, więc ćwiczenie stanie się trudniejsze. Jeżeli nie dysponujemy systemem podwieszeń, alternatywnie możemy wykonać sobie to ćwiczenie z gumą gimnastyczną, z taśmą rehabilitacyjną, inaczej. Łapiemy taśmę mniej więcej na szerokość barków i w tej pozycji wdech, rozciągasz taśmę, sięgasz gumą wcięcia jarzmowego mostka, czyli tego elementu zaraz pod szyją, wracasz. Wdech, wydech, wdech. Ruchem, który również bardzo mocno jest osłabiony w naszym ciele, kiedy bardzo dużo spędzamy czasu przed komputerem bądź za kierownicą samochodu, jest rotacja zewnętrzna ramion. Nasze barki bardzo często będą się ustawiały w rotacji wewnętrznej, co będzie negatywnie wpływało na możliwości oddechowe płuc. Warto dlatego stosować ruch rotacji zewnętrznej ramion, najprościej ponownie z taśmą rehabilitacyjną. Staramy się wypchnąć klatkę piersiową do przodu, wyprostować plecy, złapać taśmę podchwytem na szerokość barków, łokcie trzymamy przy sobie, w tej pozycji wykonujemy wdech, kciuki prowadzimy do tyłu, rozciągamy taśmę, wydech, wracamy. Wdech, spinamy mocno taśmę, wydech, wdech. Innym ćwiczeniem, które będzie rozciągało mocno klatkę piersiową, ale również wpływało na konkretny wyprost bioder, jest mostek. Ćwiczenie trochę zapomniane, ale chyba każdy z nas pamięta, że wykonywał je kiedyś na lekcjach WF-u. Naprawdę niezastąpione ćwiczenie. Pokażę teraz w zasadzie w trzech stopniach trudności, jak do tego mostka dojść. Jeżeli jesteśmy absolutnie początkujący, wystarczy, że bardzo mocno przyciśniemy pięty do podłoża, postaramy się ułożyć łopatki bardzo blisko podłoża, spinamy te łopatki i z tej pozycji wypychamy maksymalnie tak wysoko, jak tylko możemy, biodra do góry.
Ta pozycja nie powinna sprawić trudności nikomu z nas. Jednak kiedy podziałamy dalej, kiedy wykonamy ten następny krok, pozytywnie ćwiczenie będzie wpływało również na rozciąganie powięzi szyjnej, która bardzo często ma, jeżeli jest przykurczona, ma negatywny wpływ na działanie tarczycy oraz na funkcjonowanie mięśni oddechowych. Ponownie układamy się w ten sposób, że pięty przylegają do podłoża. Staramy się ułożyć ręce na wysokości głowy i wypchnąć ciężar ciała na czoło, równocześnie odciążając głowę ramionami. Kiedy ta pozycja nie sprawia nam już trudności, możemy przejść do klasycznego mostka, który chyba każdy z nas pamięta, jak wygląda. Wcale nie potrzeba dużo pracy, żeby do tej pozycji dojść. Ustawiamy dłonie tak, jak miało to miejsce wcześniej. Z tej pozycji wykonujemy wdech. Staramy się wytrzymać w tej pozycji około 10 sekund, powtarzając ją trzykrotnie. W zasadzie całe nasze ciało zostało przywrócone już do prawidłowej ruchomości. Nasz trening zdrowotny praktycznie dobiega końca. Brakuje nam jeszcze przywrócenia jednego ruchu. Otóż jest to rotacja wewnętrzna biodra. To ćwiczenie bardzo dobrze będzie zapobiegało wszelkim dolegliwościom bólowym bioder, zwyrodnieniom. Bardzo mocno będziemy rozciągać mięśnie gruszkowate. Są to mięśnie, które wpływają często negatywnie na odczuwanie kończyny dolnej, mogą imitować dolegliwości podobne do rwy kulszowej. Co musimy teraz wykonać? Jest to siad plotkarski. Jedną z nóg podwijamy pod siebie, prowadzimy ją do rotacji wewnętrznej. Nie jest bardzo istotne, czy nogę mocno odwiedziemy, czy przywiedziemy w udzie. Ważne, żeby poczuć rozciąganie w tej okolicy biodra. I w tej pozycji mamy teraz cztery kierunki działania. Możemy wykonać skłon do nogi wyprostowanej, do tej nogi wypadowej. Staramy się utrzymać około 30 sekund. Możemy wykonać skręt w kierunku nogi zrotowanej. Tu również wytrzymujemy około 30 sekund. Skręt w przeciwnym kierunku, również około 30 sekund. I w tej pozycji możemy również spróbować przejść do leżenia zgodnie z możliwościami naszego kręgosłupa. Trening należy zakończyć ponownymi ćwiczeniami cardio. Ponownie wystarczy wykonać około 15-20 minut ćwiczeń. Będą one wpływały delikatnie na zwiększenie tempa przemian tkanki tłuszczowej. Tak wygląda nasz przykładowy trening zdrowotny. Ćwiczenia można zamieniać innymi ćwiczeniami, które również będą wpływały w podobnym stopniu i w podobny sposób na wyszczególnione przeze mnie grupy mięśniowe. Wszystkie te grupy mięśniowe zazwyczaj na przestrzeni dnia, na przestrzeni naszego życia ulegają przykurczom lub osłabieniu i należy poprawiać ich czynność właśnie dzięki tym ćwiczeniom, które tutaj serwowaliśmy. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń i ilość serii, to w ćwiczeniach, które wykonujemy odpowiednią ilość powtórzeń, zalecam 15-20 ruchów. Dobrze jest wykonać około 3 serii. Ciężar powinien być dobrany tak, aby ostatnie 2-3 ruchy były dla nas już męczące. Jeżeli chodzi o pozycje rozciągające, ćwiczenia rozciągające, które tutaj prezentowałem, Łatwiejsze ćwiczenia wykonujemy jednorazowo mniej więcej przez minutę. Trudniejsze pozycje, takie jak mostek, starajmy się wykonać około 10 sekund, powtórzyć każdą pozycję około 3 razy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania mojego kanału na YouTube oraz mojego zaglądania do mojego fanpage'a na Facebooku. Kłaniam się serdecznie, Marek Purczyński.